Ale jedno już wiesz. Świat to nie tylko słońce i tęcza, to obrzydliwe miejsce. Choćbyś był bardzo twardy, świat rzuci cię na kolana i nie da ci wstać. Nikt ci tak nie dokopie jak samo życie. Wali mocno. Ale chodzi o to, ile zdołasz znieść i żyć dalej.
Obrałem odpowiedni kurs bez pomocy nawigacji. Dawno straciłem luz, w chuju mam, jak na to patrzysz. Życie obrócili w gruz, niektórzy koledzy z branży, oni chcieli mieć ten luz. Wpychali nosy w zaspy, bo jeśli chcesz być fajny, to musisz być jak reszta. Pić wódę na skrzynki i wciągać w kilometrach. Widzę tych zjedzonych typów w każdym mieście na backstage'ach. Byli jak Rysiek z klanu pewności, dodała im chemia. Ja na trzeźwo łapię taką fazę, że myślisz, że ćpałem. I jeśli masz tak samo, to masz u mnie drzwi otwarte. Kości, co bujają w chmurach, sprowadzam na parter, bo umysł mam czysty i nie jestem narkofanem. Miłuję hip-hop, rap moim fachem. Zawsze odmawiam gówna, lamusy mają skachę i nie pierdol mi, że ćpałeś i że była niezła jazda. Masz trzy dychy na karku, a gadasz jak bydło w gimnazjach.
Jak macie gadać, tak lepiej nie mówcie nic.
Łatwo się mówi, to za dużo to szkodzi.
Mówiłeś coś, mówiłeś, to było takie proste.
Twój świat dawno skończył się na słowie.
Jak macie gadać, tak lepiej nie mówcie nic.
Łatwo się mówi, to za dużo to szkodzi.
Mówiłeś coś, mówiłeś, to było takie proste.
Twój świat dawno skończył się na słowie.
Znałem tych typów, zanim poznał ich mikrofon. Niestety znam ich dzisiaj, wkurwia mnie, jak się wożą. Wymienili mózgi na kranówkę sodową. Zamiast Intercity mają do hajsu pociąg. Masz drzwi otwarte, jak nie odbija ci palma. Chcesz się wywyższać, to wypierdalaj na Harvard. W stosunku do ludzi nie kumam pojęcia gwiazda. Jeśli myślisz tak o sobie, to już jest zjebana jazda. Nie ma szacunku dla obcych, brakuje dla swoich. Kurwą wiesz, że to wiem i wyczuwam, że się boisz. Wielki prawdziwku, nie znasz na osiedlu boisk, a w rapie pierdolisz o ładowaniu naboi. Nawet jak jesteś zdrowy, to gadasz kurwa przez nos. Mówisz, ile kopert zajebałeś przez noc. Ktoś cię wyczuje i poznasz, czym jest przemoc. Lepiej być sobą niż pozowanym mordercą. Hej!
Jak macie gadać, tak lepiej nie mówcie nic.
Łatwo się mówi, to za dużo to szkodzi.
Mówiłeś coś, mówiłeś, to było takie proste.
Twój świat dawno skończył się na słowie.
Jak macie gadać, tak lepiej nie mówcie nic.
Łatwo się mówi, to za dużo to szkodzi.
Mówiłeś coś, mówiłeś, to było takie proste.
Twój świat dawno skończył się na słowie.